Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj z ogródka jest piękna, słoneczna pogoda, zresztą bardzo gorąco jest ostatnio i nie ma deszczu, co mnie bardzo martwi, ponieważ ja ogrodniczka z zamiłowania, <laughs> może nie to, że za bardzo lubię w ziemi robić, ale uwielbiam kwiaty, więc trochę mnie to martwi, bo nie ma deszczu na razie. Dzisiaj tak trochę nietypowo, troszeczkę, właściwie do dzisiejszego nagrania z, zmobi- może nie zmobilizował, ale zainspirował ma, mnie pan Rafał Sarnecki, który w swoim komentarzu napisał coś takiego. Pani Elwiro, a czemu akurat pani wybrała system Canona? Ja wiem, że to temat rzeka, ale proszę odpowiedzieć, opowiedzieć w kilku słowach, czym Canon panią ujął. I taka jak gdyby odpowiedź na to pytanie, no, <laughs> nie może się... Za... To jest jak gdyby tak, jakbym miała powiedzieć całe moje życie, ale bardziej chcę, chcę mówić tutaj o tym, co skłania nas do tego, że wybieramy takie, a nie inne modele czy marki. I tutaj mam, tak jak wiecie, moją, moją taką opinią jest to, że rynek jest poraniony, absolutnie rynek odbiorców jest poraniony, jest zraniony, jest napiętnowany marketingiem, ale nie tylko marketingiem, jak również taką rzeczą, która jest troszeczkę jak gdyby z boku, a mianowicie na przykład dostępnością materiału w języku polskim do, na, dotyczącą tych marek, które są mniej popularne, czyli na przykład Olympusa czy Panasonica, czy na przykład Nikona też, zwłaszcza te nowsze modele. I brak tego jak gdyby backgroundu, zaplecza w, dostępnego w internecie w języku polskim, bo niestety wiemy o tym, że <clears throat> no Polacy jak gdyby, jak gdyby e, nie władają językiem angielskim na co dzień, więc mamy tego rodzaju problem, że nie możemy, że Polacy nie mogą korzystać z braku znajomości języka, nie, nie mogą korzystać z materiałów, z tłumaczeń, z nagrań, z absolutnie ogromnego źródła wiedzy, informacji na temat różnych modeli. W Polsce najbardziej popularne, bo jak gdyby najbardziej dostępne i też być może dlatego, że producenci zadbali o to, żeby w języku polskim były dostępne zarówno opisy, jak i manuale, jak i instruktaże. To jest oczywiście Sony i Canon, tak? E, przy czym i teraz jak gdyby <clears throat> i ten rynek odbiorców, ten rynek nabywców jest przez to właśnie z, no, skazany na jak gdyby te dwie marki. Rzadko który, rzadko który odbiorca odważy się, czy pójdzie w stronę aparatu, do którego nie będzie miał na przykład pełnego, w miarę pełnego spektrum zestawu um, instrukcji czy, czy fil-, filmików instruktażowych. Um, więc to, to jest ten jeden, jedna rzecz. A i oczywiście druga rzecz to są fachowcy, eksperci obecni na, na, na YouTube, tak, którzy zajmują się tak zwanymi recenzjami, a rzadko z nich, który jest prawdziwym fotografem. Więc um, oni kształtują, fo-, kształtują taką bzdurną opinię, bzdurny marketing dotyczący niektórych marek, niektórych firm. I to jest ze szkodą dla odbiorcy, dla klienta, dla Was, ponieważ mm, większość z Was jak gdyby idzie za głosem tego, tego co tam obejrzy na YouTube, czy przeczyta w internecie i na przykład rzesze ludzi są skazane na Canona w tej chwili, który, tak jak wiecie, znacie moją opinię, Canon sobie absolutną rzecz zrobił, rzecz, która jest, czekajcie, może trochę tutaj o tak przesunę, e, zrobił z modelami, e, z modelami R w momencie, kiedy wszedł w modele R, czyli, czyli bezlusterkowce, ponieważ cena, ceny za te, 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 tych modeli, ceny obiektywów natywnych, no jest absurdalna. I tak samo pewnie jest też w Sonym, gdzie te, te, te lustrzanki, bezlusterkowce plus natywne do nich obiektywy są no, potwornie drogie. Oczywiście jest metoda obejścia, możemy stosować czy przy Canonie, czy przy, przy, przy Sonym e, obiektywy z lustrzanek, z adapterami, ale czy to jest taka idea, czy to jest ten sens? Więc e, wracając, jak gdyby, i ja myślę, że to też jest kwestia przypadku, dlaczego ja wybrałam, czy gdzieś tam kiedyś weszłam w system Canona, którego bardzo kocham, kocham do tej pory, ale kocham Canona e, lustrzankowego, tak? Nie, nie, dla mnie, ja miałam oczywiście R P i dla mnie to był taki po prostu, no taka maszynka do robienia zdjęć, ale <laughs> no nie wiem, ja jestem fotografem, który, który patrzy, który robi zdjęcia tak jak ci z Was, którzy mnie znają, którzy mnie obserwują, którzy są na tym kanale od dłuższego czasu, a lub oglądają moje zdjęcia tam gdzieś na tym, na tym Instagramie, no to wiecie, że ja jestem mm, fotografem, który patrzy przez serce, a nie fotografem, który patrzy przez piksele i, i, i tą wiedzą i takim nastawieniem do, do tego, co, co jest fotografią dla mnie, dzielę się z wami i chcę, chcę jak gdyby uwolnić was z tego przekonania, że tylko najnowszy model, najdroższy model, naj, najszybszy, najszybszy, najjaśniejszy Najjaśniejszy, w Polsce się używa najjaśniejszy e, obiektyw da wam to, co, żebyście byli dobrymi fotografami. Jest to oczywiście totalna bzdura. Ja w tej chwili nie, nie mam, zostawiam w mieszkaniu, w domku. E, ja w tej chwili bawię się, no cudownie się bawię, robiąc zdjęcia, tak jak niektórzy z Was widzą na Instagramie, Nikonem D osiemdziesiąt, który ma dziewiętnaście lat, dziewiętnaście lat, on ma chyba tam dziesięć megapikseli matrycę. No i robi te zdjęcia po prostu, no to jest magia, te, ten sensor, ten C C D, C C T ten sensor, który tam jest w tym modelu, jest po prostu magiczny. I, <clears throat> i e, mam takie wrażenie, że e, no, moja droga z Canonem, czyli ten od, od lustrzanek, e, poprzed, potem bezlusterkowce, potem znowuż wróciłam do lustrzanek i ja po prostu Canona kocham. Canona za jego kolory, za jego menu, za, za jego mm, intuicyjność w, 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 w ustawieniach, czyli w, w wyborze, gdzie już Canon modele R, no wiadomo, że to jest jak gdyby gdzieś tam jest to moje nagranie z tak zwaną instrukcją obsługi do wszystkich tych trzech podstawowych jak gdyby zestawów w menu, czyli sami wiecie, jak jest to skomplikowane, ale teraz, teraz taka moja uwaga, takie moje głębokie przekonanie. Te mm, skomplikowane menu, czyli te instrukcje obsługi są dlatego skomplikowane, ponieważ te aparaty mają, są z bardzo wysokiej technicznej półki po to, żeby zastąpić brak umiejętności osoby, która ten aparat trzyma w ręku. Za, za to, te rozwiązania techniczne, te tak jak już parę razy to powtórza, powtór, po, przy, przywoływałam jako, jako przykład, tak jak samochody marki Tesla, tak? No tak naprawdę nie, prawie nie trzeba umieć jeździć, nie, żeby, żeby móc przemieszczać się samochodem Tesla i marki Tesla. I dlatego też te drogie, te bezlusterkowe, e, najnowsze wypusty Canona, czy Sonego, czy nawet Nikona, e, Olympusa oczywiście, e, Panasonica, one są, mają tak skomplikowane menu, ponieważ zawierają tak niesamowite, są, są na tak niesamowitym poziomie technicznym, że e, naprawdę nie wymagają absolutnie prawie żadnej wiedzy od fotografującego. Plus jeszcze do tego dołożymy dobry, e, szybki e, obiektyw. Jeszcze raz może przypomnę etymologię szybki obiektyw. W języku angielskim to, co w polskim się nazywa jasny obiektyw, ponieważ ma w języku polskim wytłumaczenie jest jasne, dlatego że ma F bardzo, bardzo małą cyfrę, tak? Czyli F jeden dwa, F jeden cztery, co znaczy, że otwarcie przesłony jest bardzo duże, czyli bardzo dużo światła wpuszcza, czyli jest jasnym obiektywem. A z języka angielskiego, w języku angielskim, mm, czyli na całym świecie tak na dobrą sprawę, na tego rodzaju obiektywy mówi się fast lens, czyli szybkie obiektywy. Dlaczego fast lens? Dlatego, że to bardzo duże otwarcie przesłony pozwala na bardzo, bardzo, bardzo króciutki, bardzo, bardzo minimalny czas otwarcia migawki.
Więc dlatego w języku angielskim się spotyka nazwę fast. Więc jeżeli byście się na przykład mm, czegoś szukali w internecie i spotkali się w artykule z takim właśnie określeniem fast i będziecie to mieli tłumaczone na przykład przy użyciu jakiegoś tam automatycznego translatora, to translator to przetłumaczy jako szybki obiektyw, więc teraz jak gdyby wiecie już, na czym polega szybkość e, obiektywu. Ale wracam, wracam do początku. <clears throat> Ja tak naprawdę, czyli do, do tego komentarza pana Rafała, ja tak naprawdę zaczynałam od Sonego, od takiego pierwszy mój poważny aparat to był Sony A pięćdziesiąt osiem. Cudna maszynka, absolutnie przepiękna, cudna maszynka. Do tego miałam pięćdziesiątkę chyba, pięćdziesiąt pięć Minolty, nie, nie, Minolty, na pewno Minolty. I naprawdę to był po prostu aparat genialny. I gdybym miała komuś polecać rozpoczęcie przygody z, z fotografią, tak? I takiej fotografii, taką fotografią, która ma duszę, która ma serce, to ten aparat, ten, ten Sonego Alpha pięćdziesiąt osiem bym absolutnie bez dwóch zdań, z czystym sercem po, po, poleciła. I potem ja się przesiadłam na Canona D sześćset pięćdziesiąt, bo D, tak, D sześćset i D, D sześćset pięćdziesiąt. I do tej pory zdjęcia, które zrobiłam dziesięć lat temu, dziesięć lat temu tym Canonem D sześćset pięćdziesiąt, te zdjęcia, no tak jak widzicie, bardzo prosty aparat teoretycznie. Żadna, żadna, żadna fikuśny, żaden fikuśny obiektyw, bo, bo te zdjęcia były robione obiektywem na kanonowskim pięćdziesiąt pięć milimetrów dwieście, więc też jak gdyby, i też nie o stałoogniskowej, tylko o zmienne, zmiennoogniskowej. I, i, I jak gdyby, i to było taki przełom w moim życiu e, fotograficznym, że się tak wyrażę. I dlatego, dlatego no ja po prostu uwielbiałam Canona. Teraz jestem zafascynowana <laughs> tym Nikonem. Ja jestem typem e, podróżniczki, czyli takiej osoby, która lubi eksplorować, która lubi doświadczać, która e, lubi, lu, lubi robić różnego rodzaju eksperymenty. Tak? Ja, ja lubię doświadczyć, ja lubię wziąć do ręki, ja lubię pomacać, ja lubię e, jak gdyby mieć swoje własne doświadczenia, zanim jak gdyby tym doświadczeniem się, czy zanim sobie wyrobię opinię, tak? Oczywiście przed podjęciem jakiejś decyzji, no to zbieram jakieś tam opinie, ale potem dopiero ja wypowiadam opinię na podstawie moich własnych doświadczeń, czyli, czyli nie wtedy, nie wtedy, kiedy przeczytam, tylko wtedy, kiedy doświadczę. To jestem ja. I tak jak mówię, no pamiętajcie, zawsze sobie musicie zadać pytanie, e, wasz, na co odpowiedzią jest wasz wybór, wybór waszego, waszego aparatu, czyli, e, czyli kupujecie aparat dlaczego, po co?
Na co odpowiedzią jest wasz wybór aparatu? To jest dobre, to jest dobre pytanie, warto, warto sobie za-, zadać. I, i dzięki Bogu na tym kanale jest mnóstwo, mnóstwo e, fotografów, hobbystów, e, którzy mają aparaty dziesięcioletnie, ośmioletnie albo i starsze i robią cudowne, absolutnie fantastyczne, cudowne zdjęcia i kochają te aparaty. One są cięższe, oczywiście są cięższe niż, niż przeciętny, przeciętny bezlusterkowiec, ale jak gdyby może ci ludzie nie mają takiej potrzeby, tak, żeby, żeby mieć lekkie coś, bo, bo, bo jak gdyby, no, albo mają dobry plecak, tak, i są silni, mogą zabrać pełną, pełną lustrzankę do, do, znaczy pełną lustrzankę, lustrzankę w teren i sobie pójść. I, i dziewczyna, którą ja obserwuję na, na YouTube, to jest um, Angielka. Ona robi zdjęcia z reguły makro, ale w lesie, tak? I robi cudowne, absolutnie cudowne zdjęcia. I ona do tej pory e, operuje dwoma aparatami, Nikonem D osiemset pięćdziesiąt i Nikonem D siedemset pięćdziesiąt. I e, zostawię pod nagraniem link do jej, do jej kanału na YouTube. E, możecie sobie oglądać, możecie sobie włożyć, włączyć automatycznie generowane podpisy, czyli tłumaczenie automatycznie generowane, bo taką funkcję YouTube o, o, oferuje, albo sobie po prostu oglądać, bo tak naprawdę tak jak ona nagrywa te filmy, są one genialne, są tak przepięknie zrobione i jakość tych zdjęć, które ona uzyskuje. Oczywiście D, D siedemset pięćdziesiąt i D osiemset pięćdziesiąt są, są pełnymi klatkami, um, ale nie jest to jak gdyby, no, jak gdyby ta dziewczyna, która robi tak niesamowite zdjęcia i kocha to, co robi. I widzę, że przykłada, absolutnie wkłada ogrom serca w materiał, który przygotowywuje dla, dla, na, na YouTube. Ona nie ma absolutnie żadnej potrzeby, żeby wejść w bezlusterkowce. Miała, przysłał, przysłał jej Nikon um, parę obiektywów i też nie pamiętam, który z aparatów bezlusterkowców, i ona też zrobiła nagranie z tym, ale nie podjęła decyzji, żeby wejść w tamto, ponieważ to, co ona ma dla jej potrzeb, dla tego, co jej wybór aparatu jest odpowiedzią, na co jest odpowiedzią, te aparaty lusterkowe, które ona ma, są absolutnie cudownie wystarczające. I dlatego jak gdyby odpowiadając panu Rafałowi, dlaczego wybrałam Canona, ale pytanie, którego Canona, bo komentarz był zostawiony pod nagraniem z Canonem R P. E, Ja Nie mam nic, nic do, do złego do powiedzenia, jeśli chodzi o Canony R czy R P oczywiście. Jeżeli ktoś potrzebuje mały, sprytny, mądry aparat, lekki, mały, przyjemny, z jednym obiektywem, z jednym obiektywem, to Canon R P jest na pewno bardzo, bardzo dobrym wyborem. Do, do, wrzucamy go do kieszeni, idziemy sobie na miasto, czy jedziemy na wycieczkę i będziemy mieli doskonałe zdjęcia. A więc e, niepotrzebna do tamtych aparatów jest aż tak duża, e, tak duże doświadczenie fotograficzne, czy tak duża znajomość e, zasad fotografii, ponieważ tamte aparaty, tak jak powiedziałam, ich, ze, ich, ich wnętrza, tak? Czy to firmware, czy, czy hardware, czy firmware, czy software, czy cokolwiek tam jest, jest odpowiedzią na potrzeby rynku dla ludzi, którzy nie mają wiedzy zbyt dużej i nie mają zbyt dużych umiejętności fotograficznych. Dlatego są tak te aparaty genialnie techniczne i te zdjęcia są wszystkie takie pięknie pikselowo ostre z tamtych, z tamtych aparatów. Nie to, co z mojego D, Nikona D osiemdziesiąt. Nie wiem, czy to byłoby odpowiedzią, ale mam nadzieję, że, że, że to, co dzisiaj, dzisiaj Wam powiedziałam, a może w jakiś sposób pomoże Wam odczepić się, odciąć się od tego parcia na piksele i parcia oczywiście na wydawanie bardzo dużej kasy poprzez takie, a nie inne, taką, a nie inną politykę marketingową i też pod te, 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 opi-, te opinie na tym, na tym YouTube. Jeszcze mam taką jedną uwagę, być może zrobię osobne nagranie, bo mnie korci, a mianowicie nie, ja nie oglądam statystyki czy analizy, analityk, analytics, e, e, analizy kanału oglądalności, ale jedno mi wpadło w oko, jakoś nie wiem czemu, może dlatego właśnie, żebym była zainspirowana, żeby zrobić nagranie, a mianowicie o um, jaka płeć ogląda w jakich ilościach. I okazuje się, uwaga, uwaga dziewczyny, tu do Was, kobiety na, nie, kobiety do aparatów, tak? Ponieważ bardzo malutki procent e, kobiet zajmuje się fotografią i jest to dla mnie bardzo, bardzo mm, ciekawe. Dlatego dziewczyny, kobiety, e, łapcie za aparaty, to nie na pewno. <laughs> Z jednej strony kobiety mają o wiele mm, bardziej rozwinięty taki zmysł estetyki, są bardziej em, wrażliwe na piękno, a z drugiej strony podejrzewam ta bariera techniczności związana, związana z fotografią, czyli czy to, że trzeba poświęcić jakiś tam czas, żeby się nauczyć tego sprzętu, sprawia, że jest mniej, mniej dziewczyn niż e, fotografujących niż, niż panów. I dlatego teraz panowie robią zdjęcia super pikselowe, <laughs> nazwijmy to, albo mają tą manianę parcia na, na piksele, na ostrość, ale ich zdjęcia jak gdyby no, są mało mm, Emocjonalne albo subtelne. Z kolei dziewczyny, jak robią zdjęcia, to te zdjęcia są bardzo, bardzo takie subtelne, bardzo inne. I, i troszeczkę poprzez tą właściwą płci, naturę postrzegania świata. O Jezu, jakiś pączek mi tutaj chodzi po moim aparacie. E, natomiast e, jak gdyby technologia, e, podejrzewam, sprawia, że odczuwają taką, taki opór e, przed wejściem w tematykę, w zakres fotografii i to jest z ogromną szkodą. Okej. Myślę, że to by było chyba na dzisiaj wszystko. Bardzo wam, wam życzę Wam bardzo fajnej pogody, życzę Wam pogody ducha, życzę Wam otwartości e, migawki, <laughs> otwartości przesłony i, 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 i dobrego czasu migawki. I oczywiście do następnego razu. Bardzo, bardzo dziękuję za czas spędzony dzisiaj ze mną. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.